Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam prezentację o iloczynie skalarnym. Mam nadzieję, że razem z dziewczynami jak najbardziej przybliżymy Wam ten temat. Zaczniemy od definicji. Iloczynem skalarnym w rzeczywistej przestrzeni liniowej nazywamy funkcję, która każdej uporządkowanej parze wektorów przypisuje liczbę rzeczywistą. Funkcja ta spełnia 5 warunków. Pierwszy warunek mówi o symetryczności iloczynu skalarnego. Drugi i trzeci warunek mówią o tym, że iloczyn skalarny jest funkcją liniową ze względu na pierwszą współrzędną. Warunki czwarty i piąty odpowiadają za dodatnią określoność. Jeżeli wrócimy do warunku drugiego i trzeciego, to możemy zauważyć, że jest tutaj mowa tylko o pierwszej współrzędnej. Czy zatem iloczyn skalarny jest funkcją liniową ze względu na drugą współrzędną? Tak. I tutaj mamy wytłumaczenie na slajdzie. Następnie mamy małą powtórkę z geometrii analitycznej, czyli jak wyznaczyć iloczyn skalarny. Mamy tutaj zapisany przykład, gdzie widzimy dwa wektory i obliczony iloczyn skalarny. Jak widzimy, jego wynikiem jest liczba rzeczywista. O samym iloczynie skalarnym nie znalazłyśmy dużo informacji, ale wiemy, że jest on przydatny w innych tematach, dlatego zrobimy sobie teraz małe wprowadzenie do przestrzeni euklidesowych. Przestrzeń euklidesową nazywamy rzeczywistą przestrzeń liniową z wprowadzonym iloczynem skalarnym. Przestrzenie euklidesowe oznaczamy w następujący sposób i omówimy troszkę podstawowych przestrzeni euklidesowych. Pierwsza z nich będzie przestrzeń z tak zdefiniowanym iloczynem skalarnym w postaci sumy. Jest przestrzenią euklidesową i oznaczamy go jako EN, zaś iloczyn skalarny w tej przestrzeni nazywamy kanonicznym. Teraz przedstawię Wam parę przykładów przestrzeni i sposoby policzenia w nich iloczynów. Tutaj mamy ogólny wzór dla wielomianów. Wtedy przestrzeń Rnx wielomianów n-tego stopnia z wprowadzonym iloczynem skalarnym jest przestrzenią euklidesową. Następnie mamy ogólny wzór dla funkcji. Mamy tutaj całkę na przedziale AB z iloczynu dwóch funkcji. Wtedy przestrzeń określona na zbiorze AB z wprowadzonym iloczynem skalarnym jest przestrzenią euklidesową. Przejdźmy teraz do charakteryzacji iloczynów skalarnych. Weźmy sobie taki x, y należące do przestrzeni Rn oraz niech A będzie macierzą kwadratową stopnia n. Wówczas funkcja jest iloczynem skalarnym w przestrzeni Rn wtedy i tylko wtedy, gdy macierz A jest symetryczna i dodatnio określona, to znaczy spełnia poniższe warunki. Teraz na sam koniec zachęcam do zrobienia dwóch krótkich zadań razem ze mną. Pierwsze zadanie polega na tym, aby obliczyć iloczyn skalarny dwóch funkcji na przedziale. W tym zadaniu będziemy korzystać ze wzoru, który był pokazany chwilę wcześniej na prezentacji. Zapisujemy całkę na przedziale od 0 do 1 z iloczynu funkcji f od x i g od x. Teraz nam zostało tylko rozwiązanie tej całki i będziemy mieli wynik.
W kolejnym zadaniu mamy sprawdzić, czy podana funkcja jest iloczynem skalarnym w rozważanej przestrzeni liniowej. Na początku weźmy sobie takie x, y i z, które należą do R2 oraz niech alfa należy do rzeczywistych. Sprawdźmy pierwszy warunek, czyli symetryczność. Jak widzimy, warunek jest spełniony. Sprawdźmy teraz drugi warunek, czyli liniowość. I jak widzimy, ten drugi warunek również jest spełniony. Sprawdzamy teraz warunek trzeci. Kiedy widzimy, że jest on spełniony, możemy przejść do warunku czwartego. Mamy tutaj trójmian kwadratowy zmiennej x1, dla którego delta jest mniejsza lub równa 0. Stąd wynika, że xx jest większy lub równy 0. Teraz możemy sprawdzić warunek piąty. Jeżeli xx jest równe 0, to trójmian kwadratowy ma pierwiastek i deltę równą 0. Stąd x2 równa się 0 oraz x1 równa się 0, zatem x równa się 0. I warunek czwarty i piąty mówiły o dodatniej określoności. Jak widzimy, wszystkie warunki, które mieliśmy sprawdzić, zostały spełnione. I na tym kończy się nasze zadanie. Dziękuję za uwagę. Cześć!